Okej, witam was, z tej strony Łukasz. E, Dzisiaj chciałbym wam pokazać dość nietypową grę jak na mnie. Gra się nazywa Impact, Artis Impact. E, Jest to demo stworzone przez pewnego malezyjskiego twórcę. I jest to naprawdę gra dość naprawdę niezwykła, jeśli chodzi o grafikę, o jej styl graficzny. I chciałbym wam pokazać fragment tej gry. Być może zachęcić was do ku- jej kupna, jeżeli będzie premiera. Yy, zacznijmy może. Tak, gra posiada tam e, taki język, który może być dla kogoś taki no niezbyt dobry. No i że gra może nie być odpowiednia dla dzieci. No to dobra. Tak, gra jest w tym momencie, w którym ja gram, jest jeszcze w, w tworzeniu, także twórca jeszcze ją tworzy, ale na pewno też prosi o wsparcie, to wiadomo. Tutaj są takie różne rzeczy, jak ustawić. Eee, tutaj mamy właśnie takie jakieś e, podpowiedzi czy coś. Gra posiada jeden autosave. Co się stało? Nieznany. Eee, w razie czego szybka akcja jest e, wymagana. Mam nadzieję, że wszystko jest ok. Chodźmy, bot. Potwierdzam. Tutaj mamy sterowanie, czyli że Z jest wykonanie akcji, X to unikamy tej akcji. No, normalne takie sterowanie, nic takiego nie robimy. I teraz tak, yy, zanim się w ogóle ruszymy gdziekolwiek, chciałbym pokazać, co w ogóle tutaj możemy zrobić w tym miejscu. Tutaj możemy się dowiedzieć, czy możemy ugotować posiłek. Tak, w tej grze będziemy mogli gotować różne posiłki. I czas gotowania, jaki na to poświęcimy, zależy od tego, czy ta potrawa nam wyjdzie, czy nie. Możemy także Shiftem i Z zapalić po prostu ogień. Zróbmy te dwie akcje w takim razie. Tak jak widzimy, mamy zapalone ognisko. Teraz mamy je zgaszone. I teraz powiedzmy, chcemy przygotować zupę. No to siadamy, bohaterka tutaj ogarnia. Liczony jest nam czas. Dobra, i załóżmy, że chcę przerwać teraz.
I widzicie, poświęciliśmy zbyt mało czasu na gotowanie, w związku z tym potrawa nam nie wyszła. Także jest to na pewno ciekawy, bardzo ciekawy motyw jak na grę R P G Maker. Dobrze, wyjdźmy teraz z pomieszczenia. Jak widzicie, jest animacja ładna. Czy możesz nam zaznaczyć, skąd pochodzi dźwięk? Pochodzi z podziemi. Niesamowite. Możesz nam, jak to możesz nam powiedzieć? To nic skomplikowanego. To tylko procesowe myślenie. Podziemia. A więc to powinno być metro. I mamy zaznaczoną drogę, którą musimy iść. Ale zanim pójdziemy, to zobaczmy pocztę. Yy, Akane, spotkaj się ze mną na spotkaniu w klubie Lit. Yy, jutro w klubie Lit. Commander Nile. Dobra. Yy, tutaj mamy lodówkę. Wzięliśmy sobie lemoniadę. I mamy pokazane, że mamy iść tą drogą. No to idźmy. Mamy jakichś ludzi, pogadajmy. Czy możesz podzielić się ze mną yy, posiłkiem? No wiadomo, o co chodzi, jakiś bieda, człowiek poszukuje jedzenia, tak? Yy, dobra, tutaj mamy Maris, Mari, ale my na razie idźmy tam, gdzie mamy iść, czyli do tego metra, tak? Pogadajmy. Ty, co ty tu robisz? Yy, rynek, strefa sprzedaży jest w tym momencie zamknięta. I jak widzicie, rzuca nam się w oczy piękna mangowa kreska. To jest niesamowite po prostu, jak na taką grę. Yy, jak widzicie, wszystkie scenki dialogowe są, znaczy część z nich jest wykonana w takim pięknym stylu. Jestem... O, co to za laseczka? Wygląda cholernie porządnie. Jestem e, Alif. Czy mógłbyś mi pozwolić przejść? Yo. Zapytaj ją o numer. Łap moją wizytówkę. Tak. E, chłop sobie zrobił zdjęcie i nas puścił dalej. Tak, tutaj jest jakiś dialog yy, między ludźmi się odbywa i tutaj mamy Sandbook, jakieś, jakaś knajpka czy coś, ale my na razie idźmy tędy. Yy, pójdziemy sobie schodami może.
Czy chcemy zejść schodami? Dlaczego? Czy naprawdę musimy zejść tymi schodami? Co cię powstrzymuje? Tu jest winda. Nie widzę żadnego problemu. Obie ścieżki prowadzą do tej samej lokacji. Wyobraź sobie, że to jest gra wideo i twórca spędził czternaście godzin, czterdzieści cztery minuty i dziewięć sekund, aby stworzyć windę, która jest w pełni funkcjonalna. Chociaż możemy też przejść schodami. To takie smutne. Czy ty płaczesz? Czy to jest to, co nazywasz krokodylimi łzami? Poza tym, czy ty nie robisz zbyt wielu problemów i nie starzejesz się w tym samym czasie? Ach, staro. Jakby starość i radość, prawda? Idziemy w dół, normalnie. Tutaj coś się dzieje, a więc zagadajmy. Witajcie. Czy jest czy jakiś problem? Myślę, że coś jest w środku. Coś dużego. Dużego? Tak, bardzo dużego. I uderza w środku, czy jakby tak, no tłucze się w środku. Czy myślisz, że Arcane weź, będzie może pomóc? Co? Nie wiesz, nie zwracaj na niego uwagi. Bocie, czy mógłbyś zidentyfikować, co się dzieje w środku? Nie. A więc muszę wejść do środka i się dowiedzieć. Czy mógłbyś, mogłabyś? Uważaj. Zastrzel to, jeśli coś jest w środku. I możemy wejść do środka. Nic nie możemy znaleźć. Dźwięk idzie z wentylacji. Eee, proszę, przestań nim mruczeć. To tylko to A I. To A I? Skąd to się wzięło? Wygląda na wrogo nastawiony typ. Eee, seria, jego seria to zero jeden pięć jeden, trzy cztery trzy, aby tak tylko sprecyzować. Muszę to wyłączyć, zanim wejdzie do miasta. Tak. Ee, nie ru-, przestań ją trącać. Mogę, tyle mogę zrobić. I wchodzimy do trybu bitwy. Yy, bot będzie nas yy, automatycznie wspierał uzdrawianiem i innymi rzeczami. Ale mamy się tylko skupić na walce z nim. Yy, jeśli chodzi o różne akcje, to mamy tak. Mamy tutaj skille, które po prostu nam robią takie combo jakby. Możemy go normalnie zaatakować. Zaatakujmy go zatem.
Tak, on nas też zaatakował. Yy, zaatakujmy go raz jeszcze. Jak widzicie, bot nas uzdrowił. A teraz weźmy, użyjmy skilla. Pokażę wam, jak działają tutaj skille. Takie dwa cięcia to są. Dostaliśmy dwie zębatki i płytę główną. Wow, very impressive. Tak, pokonaliśmy go. I dlaczego ten A I jest w tym terenie? Nie wiadomo. Mam kilka teorii na ten temat, ale czy chcesz, żebym je wszystkie ci przekazał? Dobra, zatrzymaj to dla siebie. Muszę zawiadomić instytucję na temat tego jak najszybciej. I chcieliby to ukończyć. Te, tak, tak, ten, że tak bzyt, bzyt. I to mamy kolejną piękną scenkę mangową. Yy, bot, który się na nas patrzy. Food. Nice. I jak widzicie, ta i właśnie zniszczyliśmy bota. O, wszystko w porządku? Yy, jesteś zraniona? Nie ma problemu, jest wszystko w porządku. Dziękuję, Mor. Gosh. Co było w środku? A I przedarło się przez yy, kanał wentylacyjny. Wyłączyliśmy go, ale proszę nie zbliżajcie się do niego. Co? Bobby, chodźmy. Proszę, nie ruszajcie go. I wzrosła nam reputacja. Pokażę wam tutaj, e, mamy tutaj właśnie ten status. E, tutaj mamy znaczy się poziom. Tutaj będziemy mieć różne skille później. Ale wzrosła nam reputacja, mniejsza o to. Wzrosła nam po prostu reputacja, tak? E, panienko, czy moje z nami na moment? Byłaś jedyną osobą, yy, więc chcielibyśmy cię przesłuchać. Więc to było A I. Tak. Dlaczego nie poinformowałaś policji natychmiast? Nie wiedzieliśmy, że to jest A I. Cholera. Siedzę blisko. Siedzi blisko. I wygląda niesamowicie, cholernie cudownie. Więc czy możesz nam przedstawić, jak wyglądało? Czemu tak on na mnie patrzy? Czy zrobiłam coś nie tak?
Tak, A I jest ponad naszą y, kontrolą, ponad naszą uwagą. Było małe, coś jak kostka, kostka z nogami. Tak jakby pająk, który jest kostką. Czy możesz być bardziej specy-, bardziej określić? Pamiętam, y, bot powiedział coś na temat jego typu i numeru. It was... Um, a ja nie pamiętam, jaki to był numer, nie spojrzałem się dokładnie. Dobra, mniejsza. Uznajmy, że to był ten numer, dobra. Czy wiesz, co się stało z A I, które tutaj było? Musi się zachowywać naturalnie i pewnie. No po prostu trzeba być pewnym, tak? Wiemy, co mamy robić, możesz iść do domu. Okej. Dobra, idźmy do domu w takim razie. Czekaj, czekaj. Ta pa-, ta starsza pani na ciebie czeka. No dobra. Pani Wilson? A, Pani Wilson. Dlaczego tu jesteś? A Kane, wszystko w porządku? Słyszałem, że byłaś wysłana na policję. Nie, wszystko w porządku. Jesteś skrzywdzona? Czy gdzieś się dotknęli? Coś ci zrobili? Och, biedna dziewczyna, co się stało? A był to tylko... Nie martw się. Już jest dobrze. Idź do domu. I jesteśmy z powrotem w domu. Dobra. Prześpijmy się w takim razie. W trakcie snu odna-, odnawia nam się, jak widać, zdrowie. I co? Wróćmy może, idźmy teraz na zewnątrz. Yy, pamiętaj, aby udać się do klubu Leaf tutaj dziś. Okej, chodźmy. Idziemy do klubu Leaf, tak, bo nam ten komander, czy nasz dowódca kazał nam tam pójść. Tak, idziemy w takim razie do tego klubu. Jak widzicie, znowu mamy takie animacje. I tutaj mamy klub Leaf. Mamy iść do, na odprawę do naszego dowódcy. Gdzie jest ten szalony, bitewny maniak? O czym ty mówisz? To nie jest twój pierwszy raz, jak tu jesteś. Yy, uważam się za pacyfistę.
Co robisz? Co tam? Okej, o, Kane. Równo z czasem. Komand... Dowódca chce nas zobaczyć. Dostałeś powiadomienie? Tak. Słyszałem, że jest nowa misja i nasz szef nas wezwał. Jednakże wolałabym tam nie iść. Mam dzisiaj yy, show. O! Obejrzyjmy razem. Co to za misja? No, jakieś takie zadanie. Poważnie? Odpuszczę je. Kto weźmie tą misję? Raven i Kane zgłaszają się na rozkaz. Lenny zgłasza się. Dobrze. Yy, dostaliśmy zawiadomienie, że gdzieś jest osmium. Jeden, jedna z was musi tam iść i odebrać się. Kto jest, kto na ochotnika? Raven się nie zgłasza, chyba. Lenny chyba też nie. A Kane się zgłosiła. Yy, biorąc pod uwagę, że, że to miejsce jest jakby przesiągnięte A I, jeśli ktokolwiek to doświadczył, to ja, ja. A Kane bardzo się chce zgłosić. I tak bardzo, bardzo. Tak, kolejna taka scenka. Gdzieś something to... Aha. Tak, mężczyźni lubią komplementy, dokładnie. O, szefie, masz piękne oczy. Twoje powieki są takie... takie ładne i... O, a Kane cię załamuje. Elegancka jak Mademoiselle Elizabeth. Ona mówi jakieś dziwne komentarze na temat twarzy. Twój nos prosty. Normalnie...
Tak, i dostaliśmy zawiadomienie, że mamy tutaj zostać. Dlaczego jesteś... Dlaczego tak bardzo chcesz to wziąć? Ale skoro to jest twoje indywidualne podejście, jeżeli masz jakieś pytania, zadaj je Reni i na, zadaj je swoim przyjaciółkom. Możesz iść. I tutaj mamy podpowiedzi, weź je sobie. Weź to i przeczytaj. To jest sztuka walki, Viv. Zapamiętaj, co jest w środku. Zapytaj Leni, jeśli, czego, jeśli byś czegoś nie zrozumiała. Yy, zaraz, gdzie to mamy w ogóle? Nie wiem, gdzie to... A, aha, przeczytajmy to. Yy, przeczytaliśmy to w takim razie. Tą sztukę walki. My gosh! Moje serce biło jak w mikrofalówce. Sorry, Raven, nie wiem, czy dam radę przyjść wieczorem. Yy, skup się na twojej misji i nie martw się. Yy, przekaż ci, że ci coś się stało. Czy jesteś zaznajomiona ze sztuką spoilerów? What the fuck? Nie trząś mną. Narysowałam mapę yy, labiryntu. Dostaliśmy mapę labiryntu. Aha, tutaj możemy też porozmawiać. Yy, dostaliśmy potki. Jeśli będziesz potrzebować, kup więcej w- tutaj w... No, trzeba, można kupić sobie potki, tak? Dobra. Tutaj jest karta yy, do tego, do tego pojazdu, który będziemy się... do tego hovera. I teraz do niego wsiadamy. Wybieramy lokalizację labiryntu. I lecimy do niego. Yy, dotarliśmy na miejsce. To jest to miejsce. Czy jesteś zaznajomiony yy, z historią tego labiryntu? Czy to ma jakoś pot-, pot-, czy to jest jak potrzebne? Posłuchaj.
Yy, nieznany do... Król Tomasz, Tomas miał starszego brata. Yy, król Tomasz z, z Królestwa Tomów Tomasów? Tak. Starszy brat yy, posiadał niesamowitą psychikę, a siłę, yy, podczas gdy jego młodszy brat był bardziej obdarzony inteligencją. Czyli był taki, czy to było takie przeciwieństwo, inteligentny versus nieinteligentny. Nie poszłem tak daleko. Głupi. W tym samym czasie starszy brat miał więcej wpływu. Wielu wierzyło, że dostanie tron. Jednakże starszy brat uważał, że młodszy jest lepiej, że młodszy dostanie tą rolę, jest lepiej do tego, więc dostał jego poparcie i odszedł. I to jest miejsce, gdzie osiadł. Więc, bot, bocie, jaka jest lekcja z tej historii? Brutalna siła nie, nie, nie ma, nie ma żadnego powiązania z inteligencją. Jesteś... Tak, że dostała tą wiedzę właśnie na ten temat. E, dokładnie tak, ale my jeszcze pójdźmy na dół, bo chcę wam jedną rzecz pokazać. Jak widzicie, tutaj możemy przebiec i jeszcze tutaj na koniec, bo to nie będzie długo raczej filmik, pokażę jeszcze wam jedną rzecz tutaj, którą zapamiętałem z tego dema. Patrzcie, zobaczcie tą scenkę. O, e, tą scenkę. O, to kamień! Bo, czy ty wiesz? Ludzie w przeszłości budowali te studnie, aby dostać wodę z podziemi. Jak tu. Najpierw yy, wkładali tutaj they toss the bucket, następnie, aha, czyli wkładali wodę, te wiadro do studni i wyciągali je. Powoli. O, właśnie w ten sposób. I tak właśnie dostawali wodę. Fascynujące, prawda? Tak, tak jakby... Zobaczmy, jak to daleko sięga. Tak, nasz, nasz bot chce ją chyba wrzucić do środka. Niedobry bot. Bardzo niedobry.
Dobra, wejdźmy do środka jeszcze przed tym. Tutaj mamy znów podpowiedzi. Zapamiętaj, aby często zapisywać grę. E, Game over równa się progress bye bye. Dokładnie. E, Shift i Z możemy tutaj w pobliżu tego właśnie zapisywać sobie grę w tym pojeździe, czyli Shift i Z. Tak, wtedy mieliśmy, yy, czyli pokażę wam to. Mamy tutaj takie coś, Shift i Z. Możemy sobie odpocząć. I, i mamy zapisaną grę, tak? Wiadomo, o co chodzi. Czyli możemy w taki sposób sobie za-, też zapisywać gry. I tu mamy wejście do labiryntu. Yy, za, za tym, że mamy zapis, to w tym momencie zakończę. Też nie chcę, żeby odcinki z tego dema były długie. Jeśli chcecie kolejne odcinki z tego dema, abyśmy przeszli ten labirynt, dajcie znać w komentarzach. Yy, I kto wie, może zrobię kolejny odcinek z tego. Tymczasem dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.